Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Pozdrawiam z miejscowości Rewa. Jeżeli zastanawiacie się, czy jest tutaj darmowy parking, gdzie możecie spędzić czas albo i noc, to już Wam wszystko pokazuję. To miejsce wygląda następująco, czyli jest taki plac, czy miejsce, gdzie można zaparkować. Jak jedziecie główną ulicą, musicie skręcić w lewo i do samego końca przyjechać. Tak to wygląda. Pewnie jak jest deszczowo, to tu się robią spore kałuże, ale też teren nie jest równy, więc tutaj chyba warto zaparkować, jeżeli jesteście w dalszej podróży, jest ciemno i chcecie na chwilę się zatrzymać. Moim zdaniem tutaj noc nie warto. Po pierwsze, teren jest nierówny, po drugie, myślę, że tu będzie też spory ruch czy turystów, czy mieszkańców i też jak tu spadnie deszcz, to może się też zrobić nieciekawie. Widok oczywiście jest ładny i poparkujecie od razu przy samej zatoce, przy samym morzu, ale no, wypoziomować samochód, no to też będzie jakieś wyzwanie. Dlatego ja osobiście nie zostanę tu na noc, albo wrócę do Babich Dołów, gdzie spędziliśmy tam już kilka dni i tam jest parking fantastyczny, też blisko morza. Są też toalety, tu akurat nie widzę, widzę tylko i wyłącznie śmietniki. Więc daję znać o tej miejscówce, bo to jest darmowy parking. Wszędzie indziej, jak widziałem, są parkometry. Można też prywatnie zatrzymywać się na czyichś parkingach. Nie znam cen, widziałem, że albo 10 zł za godzinę. W komentarzach widziałem, że niektórzy za większy samochód życzą sobie 30 zł za godzinę. Na niektórych takich parkingach można też zostać na noc. Czytałem, że za kampera to jest jakieś 70 zł za noc właśnie, ale nie sprawdzałem tego. Przyjechałem tutaj na chwilę, zastanawiałem się, czy zostanę tutaj na noc na tym darmowym parkingu, ale patrzę, jak to wygląda, to dam sobie spokój, więc idę teraz do największej atrakcji w miejscowości Rewa, czyli do tego cyplu. Zaraz Wam wszystko pokażę. To jeszcze tak, tu jest kamperek nasz i to, co mówiłem, że blisko morza, plaży, bo patrzcie, tu już jesteście. Tu już widać. Jest wejście. Jest właśnie jeden śmietnik, tam są dwa kontenery na śmieci. Tak to wygląda. A teraz idziemy w stronę centrum. Idziemy wzdłuż plaży. Na horyzoncie widać już cypel Rewski. Dojdziemy najpierw do plaży Rewa i właśnie stamtąd na cypel. Molo, tak wygląda.
Dobra, przyszliśmy stamtąd. Tam, gdzie są te żeglówki, zaparkowaliśmy. Możecie sobie pójść na te mini molo, a potem dalej. Z Gdyni możecie też przyjechać rowerem. Albo stąd sobie pojechać na wycieczkę rowerową. Stacja KOS 001 przy rzeźbie. Instalacji może tak. A to wyjaśnienie. Stąd przyszliśmy, teraz jesteśmy na Ogólnopolskiej Alei Zasłużonych Ludzi Morza. Faktycznie pojawiają się kolejne tabliczki z nazwiskami i dojdziemy do takiej rzeźby. No, wyszliśmy już na zatokę i patrzcie, torpedownia. Widzicie? Tu jest torpedownia. Tam spędziliśmy ostatnich kilka dni. Rewelacyjne miejsce. Link podam w opisie filmu. Świetny jest tam parking. Naprawdę wow. Więc tam polecam. A tu idziemy właśnie na cypel, więc będę pokazywał kolejne ujęcia z tego miejsca. Za mną plaża Rewa. Tak wygląda z tej strony, wieje bardziej. Z tej tutaj, patrzcie, żadnych fal, nic. Z tej same fale. A przede mną już cypel. Już wam pokazuję. Dzisiaj na tyle wieje, że są i osoby na kajtach. No, trochę pogoda się skiepściła. Zaczyna padać. Koniec. Dalej się już nie da. Spokojna zatoka wewnętrzna. Niespokojna zatoka zewnętrzna. Więc możecie dojść, popodziwiać. Hel tam. Jastarnia powoli, Kuźnica. Doszliśmy do końca. Pogoda się trochę popsuła, zaczęło padać. Ochłodziło się, ale generalnie doszliśmy do końca. Fajnie to wygląda. Teraz będziemy wracać. Gdy będziecie szli w stronę Cypla, jest toaleta.
Maksimum czas użytkowania maksimum 15 minut. Myślałem, że jest płatna, ale opłata, jak widzicie, jest 0, więc bez problemu. Po prostu wystarczy wcisnąć przycisk, otwierają się drzwi i tak wygląda toaleta. Jest i przewijak. Może w sezonie jest płatna, nie wiem, teraz jesteśmy pod koniec września. Bezpłatnie można skorzystać z tej toalety, więc super sprawa. I to tyle, krótki spacer. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej! Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.